Każdy komentarz, każdy like, każda subskrypcja daje nam ogromną motywację do dalszej pracy. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Trump rozmawia z Władimirem Putinem, J.D. Vance i Pete Hegseth opisują wizję nowej administracji amerykańskiej na zakończenie wojny, przyszłość Ukrainy, misję pokojową i europejskie wartości. Pytanie, co na to wszystko Polska. Ciekaw jestem, czy zgodzicie się Państwo ze mną, że w gruncie rzeczy stoimy przed wyborem. Czy żyrować działania Stanów Zjednoczonych, próbując jakoś wywierać na nie presję, jakoś je lepić, jakoś mieć na nie wpływ, czy też zgłosić właściwie votum separatum od tego, co robi dzisiaj Donald Trump i jego administracja, budować europejską alternatywę i raczej w tym unijnym środowisku próbować się dogadywać i próbować pokazywać alternatywne pomysły wobec tego, co robią Amerykanie.
To moim zdaniem nie jest żaden wybór, bo to są dwie rzeczy, które Stany Zjednoczone mogą na to jedynie wzruszyć ramionami i przejść do porządku dziennego. Jedyny wybór, jaki my mamy jako Polska w tej chwili, to jest wybór, czy zgadzać się na ewentualne wysłanie wojsk polskich na Ukrainę, czy się nie zgadzać. No i moim zdaniem, zdaniem Konfederacji, my powinniśmy w tej chwili mieć jeden bardzo prosty cel w naszej polityce zagranicznej: stawić jasny opór wszelkiej próbie wmanewrowania Polski w wojnę na Ukrainie, wszelkiej próbie wysyłania wojsk polskich na Ukrainę pod jakimkolwiek pretekstem, czy jako sił stabilizacyjnych, pokojowych, czy ukraińskiego sojusznika, bo po prostu powinniśmy w tej chwili zadbać o polski interes, o to, żeby Polska nie była na pierwszej linii frontu w razie ewentualnego wznowienia konfliktu, zakładając, że
Czy rozumiem, pan proponuje, że polskie wojsko czekały na armię rosyjską raczej na Bugu?
Tak, polskie wojska mają zabezpieczać polskie granice, a nie jakąś ukraińską linię demarkacyjną.
A nie lepiej zabezpieczać je z dala od polskich granic?
Ale Polska graniczy z Rosją.
Tak.
I Polska graniczy też z Białorusią. Jeżeli Rosja by chciała zaatakować Polskę, to zaatakuje Polskę bezpośrednio, nie musi wcześniej pokonywać Ukrainy.
No tak, ale jeśli pokona Ukrainę, to będziemy już bezradni, wobec czego może lepiej odepchnąć wojska rosyjskie i stanąć gdzieś bliżej Dniepru niż bliżej Bugu.
Jeżeli pokona Ukrainę, to ta granica będzie po prostu dłuższa. Nie, ale polskim zadaniem jest zabezpieczać Polskę i zabezpieczać wschodnią flankę NATO. Jeżeli ktoś chce bronić Ukrainy na Ukrainie, jeśli Francuzi na przykład chcą wysłać wojska francuskie na Ukrainę, to my powinniśmy ich tym wspierać, popierać i jak najbardziej kibicować. Natomiast polskie wojska powinny bronić Polski na polskiej granicy.
Chociaż wie pan też, panie pośle, doskonale, że siły pokojowe to nie są siły, które walczą. I siły pokojowe amerykańskie na przykład stoją dzisiaj na 38 równoleżniku między Koreami i nie oddają tam ani jednego strzału, a od ponad 50 lat zabezpieczają tam pokój.
Myślę, że Ukraina to nie będzie taka stabilna sytuacja. Wie pan, panie redaktorze, że wojska, które zostałyby wysłane na Ukrainę, nie byłyby objęte klauzulą artykułu 5 NATO. Czyli gdyby polskie wojska stacjonowały na Ukrainie i zostały tam zaatakowane przez Rosjan, to nasi natowscy sojusznicy nie byliby zobowiązani do tego, żeby przyjść nam z pomocą i żeby bronić tak tych polskich żołnierzy, którzy na Ukrainie są atakowani.
No ale pomysł jest taki raczej, żeby to były wszystkie wojska natowskie. Pani posłanko, pani też uważa.